Witajcie kochani na kanale Żyj Każdą Chwilą. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Monia pozytywnie nastawiona do życia. Mam nadzieję, że u Was też ten pozytywizm się udziela. Zaczynamy dzisiaj nowe serie na wesoło, kolorowo sałatki owocowej. Będziecie potrzebować arbuza. Ja kupiłam dwa małe arbuzy, bo mi się udało tylko taki znaleźć. Do tego przygotujcie sobie miód. Ja mam akurat taki deskowy. Orzeszki włoskie, żurawina suszona, a także pestki dyni. Pamiętajcie, że taka sałateczka dostarczy Wam mega, mega dużo minerałów i witamin. Borówki. Słuchajcie, mogą być mrożone, jeżeli nie ma świeżych. Wiadoma rzecz, w Polsce z tym dostępem jest troszkę ciężko. Tutaj to u nas jest takie na bieżąco są te borówki, ale też mogą być mrożone borówki lub jagody, ale lepiej jakby były borówki i malinki i do tego wyciśnięty soczek z cytrynki. I oczywiście jeszcze tutaj zapomniałam, król halloumi. Miałam dokupić fetę, ale nie było, więc będzie halloumi. Więc moi kochani, tak, nakładamy sobie arbuzy, a ja się Monia postarała. <clears throat> Postarałam się, wiecie dlaczego? Bo <clears throat> wszystko to, co dla Was tworzę, robię też z miłości do siebie, do Was. Więc taka jestem. Monia kocha wszystkich ludzi na całym świecie. Wkładamy sobie tutaj arbuzki. No każdego trzeba, prawda, kochać i szanować. Chociaż bywają, wiadoma rzecz, wyjątki. I wkładamy sobie tutaj arbuzka do jednej miseczki, do drugiej. Piszcie, czy już właśnie w Polsce, czy w innych krajach właśnie już są takie walentynkowe ozdóbki. U nas już się właśnie zaczęło. Nawet znalazłam właśnie takie fajne kotociaki, jak ja to mówię, na chiński rok. Też można u nas znaleźć. Nie ma tego za dużo. Widziałam serwetki ze smokiem i takie kotki, które cały czas ruszają w taki sposób <laughs> łapką i nie przystają. Więc tutaj mamy tak, arbuza. Teraz sobie dosypujemy boróweczki. Teraz jedna część będzie z orzechami, z żurawiną i z pestkami dyni, a dla chłopaków robię bez, dlatego że oni lubieją jeść żurawinę, ale nie w sałatce. Krzysiu lubi żurawinę i pestki dyni, a ja tutaj, jak widzicie, cały słoik jest, zaraz Wam zresztą, jak zrobię sałatkę, to Wam pokażę. Pokażę Wam też kwiatki, które mam już i raz maleńki kilka lat i które Wam polecę, żebyście sobie kupili. W sumie to jeden kwiatek, więc to jest moja taka dzidzia i mama, jak ja to nazywam. To znaczy, wiecie co, każdy indywidualnie podchodzi do kwiatów. Ja podchodzę do kwiatów jak do żywych stworzeń, bo tak jak ostatnio Wam mówiłam, że dzieci są dla mnie jak kwiaty życia, które rozkwitają, ale też mogą zwiędnąć, prawda, jak się o nie nie dba. Ok. I teraz mamy tutaj te sałateczki. Do tego sobie dajemy soczek z cytrynki. Tararam, tararam. Soczku z cytrynki troszkę, nie za dużo, ale trzeba. Ok. Łyżka miodu. Sobie tutaj postawię. Pewnie patrzy się. Heju! Jeszcze po drodze robię halloumi, bo już miałam właśnie usmażyć, ale niedawno wróciłam ze sklepu, więc się nie udało. A myślę pozytywnie, bo trzeba myśleć pozytywnie, tak? Najważniejsze jest dla mnie to, że jestem blisko dzieci, blisko Boga i moje życie naprawdę nabiera kolorów. I dodajemy sobie po jednej łyżce miodu. Ja zamówiłam miodzik z KMD, dokładnie KMD. Jakby co polecam, KMD, jak ktoś właśnie mieszka w Wielkiej Brytanii, można sobie złożyć zamówienie KMD. Pyszne. Taki prawdziwy miodzik. I teraz, moi kochani, tak, tutaj mamy tą sałateczkę, która jest bez właśnie pestek dyni i żurawiny. Mieszamy sobie to wszystko delikatnie, ten soczek z cytryny, ten miodzik. Yummy, yummy. I chłopaki będą mieć już zdrową przekąskę. A tutaj dodajemy sobie żurawinkę, pestki dyni, orzeszki. I proszę bardzo, do tego oczywiście można sobie właśnie zajadać z halloumi, więc mieszamy sobie to wszystko. Proszę bardzo. I mamy gotowe właśnie sałateczki. Z tym, że zaraz właśnie tutaj będę to podawała z halloumi.
Więc już, moi kochani, tutaj moje halloumi się robi. To jest moja najlepsza patelka. Musimy sobie to na drugą stronę odwrócić. Jak widzicie, one tak fajnie się tutaj przyrumieniło i najlepiej jak sobie, wiecie, zjeść na ciepło, bo halloumi dobrze smakuje na ciepło, ale na zimno też może być. I mamy już tutaj gotowe halloumi. I zaraz Wam właśnie tutaj chcę opowiedzieć o kwiatkach, a także polecić jeszcze kilka właśnie takich, takie dwie gry dla właśnie osób, które mają dzieci. Zaraz, moi kochani, wyłączę halloumi, bo ono już tam, słyszę, bombarduje. Ok. I mamy gotowe. Mamy gotowe halloumi. Wyłączamy. I proszę bardzo, można się zajadać w sałatach, te halloumi można śmiało sobie wciamać jako przekąska. Wrzucać nie za bardzo, ale proszę bardzo, mamy gotowe smakołyki. Jeżeli chodzi właśnie o te drzewka, jeżeli chodzi właśnie o te drzewka szczęścia, to Wam chcę troszeczkę opowiedzieć. Będzie lepiej tak, jak sobie postawię. Będziecie mnie widzieć. Troszeczkę przybliżę. Odsunę te sałateczki. No najlepiej schłodzić trochę w lodówce, więc zaraz właśnie je schłodzę. Przy okazji przygotowałam też coś dla Was. Usiądę sobie. Starsza pani musi usiąść. <laughs> Właśnie jakby co, to polecam. Starsza pani musi zniknąć, żebyście sobie obejrzeli. I teraz tak. Tutaj są drzewka szczęścia. To jest dzidzia, a to jest mamusia. I teraz tak, tutaj ogólnie przesadziłam sobie drzewka, bo miałam 3 drzewka. I te drzewka szczęścia naprawdę nie są takie trudne w pielęgnacji. Te drzewka mam około 6 lat, więc już mają urodziny. <laughs> Bodajże jutro. Dostałam właśnie od starszego syna na urodziny, więc te kwiatki już mają 6 lat. Bardzo łatwo się nimi zająć. A raz, wiecie, w tygodniu, jeżeli chodzi o okres taki zimowy lub jesienny, można podlewać tak raz, ja to tak podlewam raz na tydzień, nie za dużo, bo one jak mają za mokro, to wiecie, robaczki się robią, albo pamiętam, takie latały, takie mszyce chyba to były, latały, albo nawet wiecie co, takie białe robaczki miały listki, białe robaczki, jeszcze troszeczkę tego jest, ale Monia znalazła sposób i ja te kwiatki po prostu przycieram szałwią, zaparzam szałwię i właśnie zaraz Wam pokażę z bliska, może nie widać, takie białe, zaraz właśnie Wam pokażę, może Wy mi powiecie, co to jest. Właśnie, taką poradę poproszę, chociaż daję radę, widzicie? O, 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 o. Takie białe jest właśnie, widzicie? Tutaj właśnie na listkach. Ja akurat znalazłam sposób i mówię, zaparzam szałwię i taką letnią szałwią, w sumie to prawie, prawie zimną, myję te listki, przemywam, żeby po prostu kwiatek wyzdrowiał, bo wiem, że jest chory. I tutaj, jak widzicie, mam tutaj patyczki, żeby on po prostu, żeby one nie opadały. Więc tak to właśnie wygląda. Pielęgnacja jest bardzo, mówię, bardzo prosta. A były takie malusie, takie malutkie, takie malutkie, a zobaczcie, teraz takie giganty są. Więc piszcie właśnie, jakie kwiaty Wy lubicie, jakie kwiatki macie. I tak, wiecie co, ja teraz tylko chwileczkę, nie pogniewacie się. Odłożę sobie te kwiatki. Odłożę te kwiatki na parapecik. Okej, tutaj. I tutaj drugiego. Ok, na razie postawiłam sobie na parapet. Ok, ja kocham kwiaty, wiecie, naprawdę kocham, kocham kwiaty. Piszcie, czy też kochacie kwiaty, jak już coś, to takie żywe, czy w doniczkach, ale te drzewka szczęścia naprawdę no, długo już są ze mną i oby jak najdłużej. Moi kochani, dla osób, które mają dzieci, zamiast, wiecie, siedzenia na telefonach komórkowych, to jest ogólnie moje podejście do tego tematu, właśnie telefony komórkowe, PlayStationy czy inne rodzaje gier właśnie na telewizji, to lepiej usiąść sobie i spędzić czas z dziećmi, właśnie tworząc bliską więź, grając właśnie w gry planszowe. Więc jak oczywiście macie jakieś pytania, ja mam dosyć głębokie doświadczenie, jeżeli chodzi o wychowanie dzieci, mogę Wam dać kilka rad. Nie jestem psychologiem, ale słyszałam, że mogłabym być. Więc jakby co, to możecie zadawać pytania z pielęgnacją, z pomocą. Mogę śmiało odpowiedzieć.
na pytania i może Wam pomogę. Więc to jest pierwsza gra Kukuryku. I teraz tak to wygląda ta gra. Jest od 2 do 6 graczy, od 3 latek. Super ta gra, wypas jest. Dla mnie <laughs> jest mega zabawna. Kukuryku na patyku. W tej grze wołasz kukuryku. Świnka mówi chrum, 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 kwiku, kwiku, ko, ko, ko. Słychać zaś w kurniku. I wiecie, o co tu chodzi? Chodzi o to, że trzeba zebrać bodajże tak 4 żabki albo 4 kotki i w momencie, kiedy już, tak tu nawet piszę, wchodzi 60 kartoników z obrazkami zwierząt, 10 różnych obrazków, z których każdy powtarza się 6 razy, 4 kartoniki z kogutem, więc z tego co pamiętam, wiecie, to jest moja ta pamięć, musicie mieć bodajże 3 takie same, tak, 3 takie same zwierzątka i w momencie, kiedy macie te same zwierzątka, to musicie powiedzieć, jak macie na przykład świnkę, to robicie chrum, chrum, chrum. A jeżeli macie kogucika, to macie wielkie szczęście. Wtedy mówicie 3 razy kukuryku, kukuryku, kukuryku i dostajecie bodajże 2 żetony, bo polega to na tym, że musicie zbierać żetony robaczki. Im więcej tych żetonów robaczków macie, tym lepiej. Więc jak już ułożycie sobie 3 zwierzątka, które wylosujecie, to musicie po prostu udawać głosy zwierząt. Bardzo <laughs> zabawna gra i naprawdę bardzo miło leci czas. I w momencie, kiedy mówię, odpowiecie 3 razy, dacie głos głosika, to otrzymujecie właśnie robaczka. Więc polecam z całego serca. Ona nie jest droga ta gra, bo bodajże 25 zł, jak byłam w Polsce, kupiłam. A naprawdę będziecie szczęśliwi. Proszę bardzo. Tutaj mamy właśnie, Wam pokażę. O, 3 świnki. I jak macie 3 świnki, no to mówicie kwi, kwi, kwi. A jak mówię, o, jest kura, czekajcie, kura, kukuryku, kukuryku, ale 3 razy. Bo jeżeli się pomylicie i powiecie 2 razy, no to kicha, nie będzie żetonika robaczka. A to jest gra 5 sekund. Kupiłam ją, nie wiem, czy pamiętacie, na Gwiazdkę Junior. Jak, co też gorąco polecam. Jest bardzo ciekawa. Fakt, że ja powiem Wam tak. Uczę dzieciaki czytania po polsku. Świetnie, Krzysiu sobie bardzo dobrze daje radę. Damianek troszeczkę mniej, nie chodzą do polskiej szkoły.
Może z czasem jeszcze ich zapiszę, ale na razie póki co nie widzę problemu. Rozmawiamy po polsku, nawet troszkę piszą po polsku. Jest okej, jest dobrze. No i niedługo będą chodzić też na lekcję Komunii Świętej. Jest dobrze. Mój starszy syn miał test języka polskiego, nigdy nie chodził do szkoły polskiej i zdał na piątkę. Więc można, <laughs> nie zapomina się naszego ojczystego języka. Tak, gra planszowa, junior. Tutaj macie taką klepsydrę wypasioną i macie 5 sekund, żeby odpowiedzieć po prostu na pytania. I teraz ta plansza wygląda tak, jest od 1 do 12. Tu jest start, tu jest meta. I jak wejdziecie sobie na te kolorowe pola, to macie 10 sekund dodatkowe. Tutaj dodatkowo dali takie karty. Gdzie wiecie, zobaczę, gdzie one są w tym momencie, bo ja w sumie to chyba razem je... Aha, okej, są. To są takie znaki właśnie, jak widzicie, zapytania, czyli w momencie, kiedy zaczynacie czytać pytanie i już skończycie, to możecie prosić o wymianę pytania albo o dodatkowy czas. I wtedy macie 10 sekund na odpowiedź. I każdy z zawodników ma po 3 karty właśnie z czasem i 3 karty z zamianą właśnie kart, tak, zamianą pytań. Oczywiście każdy ma swój pioneczek, jest kosteczka i naprawdę są mega super pytania, ciekawe. Na przykład wymień 2 żółte kwiaty. Przeważnie chłopaki biorą żółtą serię, bo mówią, że jest łatwe. I faktycznie coś w tym jest, one są łatwiejsze te pytania. I też mamy czerwoną. Wymień 3 kolory tęczy. Prawda, że interesujące? Ja się to tak, wiecie co, w to wtopiłam, że strasznie lubię właśnie tą grę grać. Mogłabym w nią grać codziennie. Wymień 2 owady większe od biedronki. I teraz myślę, o przepraszam, wymień 2 owady większe od biedronki. Albo na przykład wymień 2 rzeczy, które można znaleźć w kosmetyczce. Albo wymień 3 warzywa, które nie są zielone. No i tak myślę właśnie, wymień 3 warzywa, które nie są zielone. Oh my god, właśnie, nie jest to takie łatwe, prawda? Bo wymienić 3 warzywa, które nie są zielone. O mój Boże, cukinia jest zielona. Trudne pytanie, może Wam się uda. Wymień 2 warzywa, które nie są zielone. <laughs> Może Wam się uda odpowiedzieć. Więc moi kochani, rozgadałam się, ale lubię z Wami rozmawiać, lubię do Was mówić. Chociażby, co prawda, już mało Was jeszcze u mnie pisze, ale mam nadzieję, że to wszystko się rozkręci. Ostatnio zadałam Wam pytanie, Dzięki komu czujecie się szczęśliwi, kto Was uszczęśliwia, jaka osoba. No fakt, że napisała jedna pani, ale zawsze, zawsze jest jedna pani, która cały czas śledzi mój kanał. Pozdrawiam panią Irenkę i piszcie też, co Was uszczęśliwia, kto Was uszczęśliwia. Trzymajcie się ciepło. Oczywiście będę wdzięczna za subskrybowanie kanału, żebym miała większą motywację do działania i nagrywała następne odcinki, więc trzymajcie się ciepło, z Panem Bogiem i miłego dnia. Pa!